Agresja drogowa piłą mechaniczną. W sobotę 2 grudnia późnym wieczorem policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Działdowie otrzymali zgłoszenie dotyczące uszkodzenia pojazdu marki Mitsubishi Pajero. Chwilę wcześniej kierujący tym autem, przejeżdżając przez miejscowość Gródki w gminie Płośnica, został wyprzedzony przez pojazd marki Mercedes Sprinter koloru pomarańczowego. Podczas wyprzedzania kierujący tym pojazdem uszkodził lewe lusterko w Mitsubishi i pojechał dalej, a następnie na wysokości miejscowości Pierławki w gminie Działdowo zjechał na pobocze i zatrzymał się. Jadący za Mercedesem kierowca Mitsubishi również zatrzymał się, przekonany, że będzie mógł wyjaśnić tę kolizję drogową. Tego, co wydarzyło się dalej, zupełnie się nie spodziewał. Z Mercedesa wysiadło dwóch mężczyzn, kierowca z siekierą w dłoni i pasażer, który trzymał w ręku i uruchomił piłę spalinową. Zaczęli zbliżać się do Mitsubishi, którego kierowca, przestraszony zachowaniem mężczyzn, uchylił szybę i poinformował, że zgłosi zdarzenie policjantom. Po chwili mężczyzna trzymający piłę skierował się na tył Mitsubishi i łańcuchem piły uszkodził szybę i powłokę lakierniczą pojazdu. Kierujący Mitsubishi, przestraszony irracjonalnym i niebezpiecznym zachowaniem mężczyzn, odjechał z tego miejsca i zgłosił się do Komendy Powiatowej Policji w Działdowie, gdzie złożył stosowne zawiadomienie. Następnego dnia przekazał policjantom nagranie z tego zdarzenia, które zdążył zarejestrować swoim telefonem. Policjanci z Działdowa podjęli czynności celem ustalenia i zatrzymania uczestników zdarzenia. Podczas prowadzonych działań w terenie ustalili tożsamość mężczyzn występujących na nagraniu, a następnie ich miejsce pobytu. We wtorek 5 grudnia kryminalni z Działdowa i Lidzbarka zatrzymali obu mężczyzn. To 28 i 32-letni mieszkańcy gminy Lidzbark. Obaj mężczyźni usłyszeli zarzuty stosowania gróźb karalnych zagrożonych karą do 3 lat pozbawienia wolności. Starszy z mężczyzn dodatkowo usłyszał zarzut uszkodzenia mienia, za co kodeks karny przewiduje dla sprawcy karę od 3 miesięcy do 5 lat pozbawienia wolności. Ponadto wobec 28-latka, który kierował Mercedesem, policjanci wyciągną konsekwencje za popełnione wykroczenia drogowe, w tym spowodowanie kolizji. W czwartek 7 grudnia prokurator prokuratury rejonowej w Działdowie zastosował wobec obu mężczyzn dozór policyjny i poręczenie majątkowe.